Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia oczami doradcy. Dzisiaj chciałbym Was zaprosić na drugą część mojej podróży samochodem elektrycznym po Polsce. Zapraszam na film, zapraszam do oglądania.
Odjeżdżam, doładowaliśmy się do dziewięćdziesięciu dwóch procent, zasięg trzysta trzydzieści. Cena wysoka. A co ciekawe, podjechał kolejny elektryk, tym razem Fiat pięćset elektryczny. pięćset E to chyba tak się nazywa. I pani się tam podpina. Ładowarka działa, polecam. Zostały ustawienia ogrzewania z aplikacji Kia Connect, ale dzięki temu wsiadłem do ciepłego. Ceny ładowania wysokie, ale kawę mają dobrą, a kubek jest jeszcze fajniejszy. Wasze zdrowie. Jedziemy dalej. No to chyba nie z własnej woli wchodzimy w tryb oszczędzania energii, chociaż może oni wyprzedzają po prostu. Zasięg trzysta piętnaście, do celu sto siedemdziesiąt sześć kilometrów. Zużycie z tego odcinka, co teraz właśnie jedziemy. No i teraz wolniej mamy dwadzieścia dwa przecinek dziewięć kilowatogodzin na sto kilometrów. Pogoda jak widać, o, wyprzedzimy sobie. I tak sobie jedziemy, siedemdziesiąt jeden kilometrów zjeżdżamy z S siedem. Mogę w sobie Wam jeszcze pokazać, jak wygląda komputer w wersji podstawowej. Tu wskazania z nawigacji, siedemdziesiąt kilometrów skręcamy w prawo, zjeżdżamy. Do celu sto siedemdziesiąt trzy kilometry, szac-, godzina przyjazdu dziesiąta pięćdziesiąt cztery, ciśnienie w oponach, asystent pasa ruchu, poziom uwagi, system rozpoznawania znaków drogowych.
Tu mamy skumulowane dane. A to informacja o jeździe to jest liczone razem z ogrzewaniem kabiny na postoju, które sobie włączyłem, więc tak trochę błędnie jest pokazywane, bo on bierze całe zużycie energii. A to mamy, to jest od Gdańska, a to jest od ruszenia spod ładowarki. Nawigacja. Po prawej stronie ten panel, który możemy sobie zmieniać. Tam może być prognoza pogody, informacja o poziomie naładowania czy inne rzeczy. Dwufunkcyjny panel. Co powiecie na wykończenie wersji podstawowej? Mój super kubek. Tam mam cennik Kia Charge, to też może nagram filmik o tym. Co powiecie na wykończenie wersji podstawowej? Jest wszystko to, co być powinno. Praktycznie nie ma, nie ma piano blacka. Lusterko fotochromatyczne. Czujnik martwego pola. Pojawi nam się tu informacja, czy nie? O. Jest informacja również na zegarach o zagrożeniu w martwym polu. Jeśli wrzucę kierunek, to jest sygnał i dźwiękowy, ostrzegawczy, mruganie, że jest zagrożenie w martwym polu. Pogoda, jak widać, uważajcie na wiatry, bo tutaj cały dzień, cały, cały poranek o tym trąbią w radiu. Ten wiatr już zaczyna być odczuwalny. Więc to też nie ma dobrego wpływu na nasze zużycie energii. No ale cóż, to właśnie o to chodzi, żeby pokazywać te samochody w rzeczywistych warunkach. I tak sobie jedziemy. sto trzydzieści sześć kilometrów do celu, zasięg dwieście sześćdziesiąt jeden, prędkości jak widać. I zobaczcie na przyspieszenie, nie chciałem tutaj stwarzać zagrożenia. Tutaj czuć te dwieście dwadzieścia dziewięć koni, a co najbardziej czuć to moment obrotowy trzysta pięćdziesiąt niutonometrów dostępny zawsze, przy każdej prędkości. No może nie przy prędkości maksymalnej, ale zawsze taki sam dostępny od razu. A teraz jedziemy w trybie normal. Jest naprawdę frajda z jazdy niesamowita, odpowiedź na gaz natychmiastowa, jak to w elektrykach. No i co najfajniejsze, cisza. Naprawdę cicho jest w tym samochodzie. Może film tego do końca nie oddaje, bo mikrofon zbiera wszystkie dźwięki, ale naprawdę przy takich prędkościach, przy takiej pogodzie, czyli deszcz, wiatr, Jest naprawdę komfortowo. A wiadomo, w mieście to już w ogóle nic nie słychać. To, co w tej chwili jest najbardziej słyszalne, to wycieraczki. To nawet w momencie, kiedy wracają, czyli mają zwiększony opór powietrza. Komfort z jazdy pełen. Wersja z napędem na tył, jak to mój przyjaciel powiedział, e, wyzwala szczeniackie zachowania. No i trochę tak jest, ale spokojnie systemy kontroli czuwają, więc nie ma tutaj mowy o żadnych poślizgach, czy w elektryku naprawdę systemy trakcji są w stanie tak przyciąć moment obrotowy, żeby tutaj nie było żadnego uślizgu. Kiedyś pokazywałem taki filmik, jak działa tryb snow w wersji tylnonapędowej. Jedziemy dalej do celu sto trzydzieści jeden kilometrów. Za dwadzieścia osiem kilometrów zjeżdżamy na, zjeżdżamy z drogi S siedem, więc też będą mniejsze prędkości, więc spokojnie zużycie nam na pewno spadnie. Kawałeczek dosłownie mniejszymi prędkościami, spalanie, zużycie energii zdecydowanie spada. No i nie podejrzewam, żeby to się miało zmienić, bo tu nawet nie bardzo jest gdzie wyprzedzić na tej drodze. Cały czas coś z naprzeciwka jedzie. No ale może zobaczymy. Do celu dziewięćdziesiąt siedem kilometrów. Coraz lepsze drogi. Musiałem się na chwilę zatrzymać, bo kamera przestała ze mną współpracować. Musiałem ją wyjąć, baterię zresetować, bo się zwiesiła. Kawa nadal ciepła, idealna temperatura do picia. Tak sobie jedziemy, zużycie energii nam spada. Musiałem zdjąć kurtkę, bo mi się też ciepło zrobiło. Powiecie, że jestem rozrzutny i energii nie oszczędzam, ale to przecież nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby jeździć tym samochodem, powiedzmy tak jak normalnym. Natomiast pamiętajcie, największe oszczędności zaczynają się w momencie, kiedy ładujemy go w swoim własnym garażu. A najlepiej z fotowoltaiki. Bo faktycznie podróżowanie elektrykiem, e, i korzystanie tylko z ładowarek publicznych, dostępnych, komercyjnych, tak to nazwijmy, no może być drogie. Co pokazało chociaż, chociażby nasze ostatnie ładowanie z dwa osiemdziesiąt dziewięć za jedną kilowatogodzinę. Więc to jest naprawdę dużo, natomiast na co dzień ładujemy go w garażu i takie jest założenie.
Po siedmiuset metrach skręć w lewo.
I wtedy stawka czy koszt przejechania tych kilometrów jest zdecydowanie niższy. A jeśli ktoś nawet musi czasem podładować się z publicznej ładowarki, to jest karta Kia Charge, gdzie można wykupić abonament. I wtedy prąd stały złoty dziewięćdziesiąt w abonamencie Advanced, prąd zmienny złoty dwadzieścia w abonamencie Advanced. No i Ionity Power to moje ulubione, złoty trzydzieści pięć kilowatogodzina. I zobaczcie, już mamy spalanie dwadzieścia siedem przecinek sześć. I to złoty trzydzieści pięć za kilowatogodzinę to jest stawka utrzymana w całej Europie. Więc naprawdę dobrze. Tak sobie tutaj jedziemy po takich drogach, czyli prędkości raczej do dziewięćdziesięciu. Zużycie już mamy dwadzieścia sześć przecinek dwa, to jest zużycie od ładowarki. To są skumulowane dane od Gdańska, czyli dwieście dwadzieścia osiem kilometrów, zużycie energii dwadzieścia siedem przecinek jeden, czas jazdy dwa trzydzieści pięć. Pokazuje, że średnia z dwupasmówki była wysoka, dlatego to spalanie też jest takie wysokie. Obstawiam, że przy takiej jeździe około dwudziestu dwóch kilowatogodzin na sto powinno być zużycie w takich temperaturach, w takich warunkach, ale obiecuję to pokazać w dalszej części filmu. Do celu mamy osiemdziesiąt kilometrów. Laweta umówiono na jedenastą, ja mam szacowany, planowany przyjazd dziesiąta pięćdziesiąt osiem. Zobaczcie, żeby nie było. Wychodzimy z zakrętu. Nie ma tu mowy o żadnym uślizgu.
Po siedmiuset metrach skręć w prawo.
Przyhamujemy sobie trochę przed zakrętem. Wiadomo, w zakręcie hamować nie można. Zobaczcie. Pewność prowadzenia sto procent.
Po trzystu metrach skręć w prawo na Długa.
Wjeżdżamy w teren zabudowany. Hamujemy lewą łopatką. Odzyskaliśmy trochę energii, mamy teren zabudowany, ale ten nas chyba jeszcze trochę bardziej zwolni. I naprawdę, im więcej jeżdżę tym samochodem, tym bardziej mi się to auto podoba. W sumie ten trzysta dwadzieścia pięć koni wcale nie jest potrzebny.
Teraz skręć w prawo.
dwieście dwadzieścia dziewięć koni w zupełności sobie z tym radzi, a będzie też miał większy zasięg pewnie, ze względu na to, że ma tylko jeden silnik. Z tyłu napędem nie ma żadnych problemów. No i ta płynność jazdy, płynność przyspieszania, moment obrotowy, cisza, komfort. Wow, naprawdę duże wow. Zużycie energii zależy od stylu jazdy, od tego, jaką prędkością się poruszamy przede wszystkim. Może być duże, może być małe, ale tak samo jak w samochodzie spalinowym, spalanie może też być duże, może być małe.
Natomiast tu komfort jazdy jest na pewno wyższy. A frajda z jazdy zdecydowanie porównywalna, jeśli nie wyższa. Moment obrotowy zawsze taki sam. Moment obrotowy zawsze dostępny, nie ma redukcji biegu, odpowiedź na gaz jest natychmiastowa. I cały czas się łapię na tym, że przegapiłem wiadomości, bo jeżdżę z wyłączonym radiem, bo w sumie tu nie ma co zagłuszać. I powiem Wam szczerze, że wcale mi to nie przeszkadza. czterdzieści dwa kilometry do celu, zużycie energii dwadzieścia cztery przecinek cztery od ładowania, sto czterdzieści dziewięć kilometrów zasięg. Więc będziemy ładować w Ostrołęce. Zobaczcie na to, mamy prędkość siedemdziesiąt sześć, drogę wolną. To jest dwieście dwadzieścia dziewięć koni z napędem na tył. Szybko, płynnie, bezpiecznie. Tak to można jeździć. Tutaj jakaś wycinka. Prosta droga. Coś tam wymijamy. Samochód chyba wystaje, ale chciałem Wam pokazać jeszcze przyspieszenie od mniejszej prędkości, czy manewr wyprzedzania, ale chciałbym mieć pewność, że nic mnie tu nie zaskoczy. Zobaczcie. Wiadomo, odpuszczamy, bo to jest dziewięćdziesiątka, no ale szybko, sprawnie, płynnie, bez żadnego zastanowienia. I tak już po przejechaniu kilku kilometrów, kilkuset kilometrów tym samochodem mam jeszcze jedną uwagę i przemyślenie. Pojawiają się takie głosy, były nawet takie filmy w internetach, że pojawiają się problemy z ogrzewaniem, że potrafią szyby parować. I po pierwsze była aktualizacja na to, więc coś tam się pewnie zmieniło. Natomiast tutaj zaobserwowałem też takie zjawisko dzisiaj, jadąc w trybie eko, faktycznie te szyby zaczęły mi trochę parować. Natomiast przejście w tryb normal rozwiązało całkowicie problem. Wydaje mi się, że tryb eko ma wpływ na, nie wiem, odzysk energii, on zamyka częściej obieg, więc żeby zaoszczędzić energię, po prostu bierze powietrze z wnętrza i to jest ten powód, dlaczego Szyby zaczynają nam parować. To taka mała podpowiedź dla użytkowników, jeśli taki problem wystąpi. I od czasu, kiedy przełączyłem w tryb normal, problem znikł. Zobaczcie na to. Znowu mamy wyprzedzanie. Dobrze, co? Odpowiedź na gaz natychmiastowa. Płynne przyspieszenie, nie ma tu mowy o żadnej redukcji biegu. Łała wiła. Pewność prowadzenia sto procent. Nawet przy tył napędzie. Dojeżdżamy do celu, osiemset metrów nam zostało. Kończymy naszą trasę z użyciem odładowania dwadzieścia trzy kilowatogodziny, dwadzieścia trzy kilowatogodziny na sto kilometrów.
Teraz skręć w lewo.
Globalne zużycie od Gdańska wyszło dwadzieścia pięć kilowatogodzin na sto kilometrów. Czas jazdy trzy godziny czterdzieści pięć plus powiedzmy pół godziny ładowanie i postój na kawę, cztery godziny piętnaście. Wynik bardzo dobry, laweta już czeka, nie wiem, czy ją widzicie. Już czeka, więc timing idealny. Dziękuję za uwagę, dziękuję, że obejrzeliście film do końca.
Po trzystu metrach dojedziesz do celu. Cel znajduje się po prawej stronie.
Tradycyjnie proszę o łapki w górę, subskrypcję, komentarze, to pomaga zwiększyć zasięg moich filmów i zapraszam na kolejną część. W kolejnej części będziemy ładować samochód w Ostrołęce. Zapraszam do oglądania.
Kia, movement that inspires.